Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zabezpieczyć swoje DMR ID przed nieuprawnionym dostępem do sieci DMR. Czyli gdyby ktoś chciał się podszyć pod nasz DMR ID i nasz znak, no to nie będzie mógł tego wykonać, ponieważ sieć odmówi dostępu. A żebyśmy mogli nawiązać połączenie z siecią, trzeba będzie podać sześciocyfrowy kod autentykujący. Żeby zabezpieczenie uruchomić, należy założyć konto na stronie brandmeister.network, tak jak widzicie tutaj w pasku, w adresie. Założyć konto i po zalogowaniu po lewej stronie będziemy mieli opcję SelfCare. Należy wejść w tą opcję i mamy takie menu, taką stronę konfiguracyjną, na której nas interesuje opcja AirSecurity TOTP, która jest wyłączona domyślnie, oraz Secure Local Pass, która także jest wyłączona. Poniżej mamy pole Hotspot Security, w którym wpisujemy hasło dla hotspota. No i na czym to wszystko polega? Uruchamiając AirSecurity TOTP, teraz kliknę i jest ono uruchomione do konfiguracji, wybieramy TOTP Scope, który ma obowiązywać na sieci master, czyli w całości, w jakimś obszarze albo na przemienniku. Mnie interesuje opcja master, ponieważ chcę zabezpieczyć dostęp mojego DMR ID w obrębie całej sieci DMR. Poniżej jest wygenerowany kod QR kod, który należy zeskanować w aplikacji autentykującej i wygenerowany kod po zeskanowaniu tego QR kodu należy wprowadzić poniżej w polu QR Code Verification w celu potwierdzenia, że przebiegła poprawnie konfiguracja aplikacji generującej tokeny. Jeżeli chodzi o aplikację do generowania tokenów, to można zainstalować Google Authenticatora na telefonie. Także jak widzicie, mamy Google Authenticator. Jest to aplikacja mało skomplikowana, jeżeli chodzi o obsługę. No i teraz tutaj w prawym dolnym rogu mamy taki plusik, który przyciskamy i mamy opcję Scan QR Code. Musimy to kliknąć, uruchamia się kamera. Skanujemy QR kod. No i na samym dole w aplikacji dodaje się nasze konto Brandmeister z naszym DMR ID. Możemy oczywiście zmienić nazwę temu, czyli przytrzymujemy dłużej. U góry w aplikacji klikamy ten taki ołówek, no i możemy nadać dowolną nazwę temu kontu w aplikacji. I tak jak widać teraz jest konto Brandmeister z moim DMR ID i wygenerowany jest token sześciocyfrowy. Po prawej stronie jest takie kółeczko, jest to czas ważności tego tokenu. I tutaj taka ważna sprawa, ważna rzecz. Ta aplikacja niestety automatycznie nie odświeża już wygenerowanego tokenu. Czyli tak jak widzicie, to kółeczko dojdzie do końca, czyli token wygaśnie, idzie od nowa, czyli mam nowy token, natomiast tu cały czas jest widoczny stary. Żeby to odświeżyć, należy przewinąć ekran na samą górę, przyciągnąć palcem w dół i widzicie, pojawia się taka ikonka biała ze strzałeczką okrągłą I ten token już się odświeżył. No i teraz ten token wpisujemy tutaj w tym polu QR Code Verification przed upływem wygaśnięcia tego tokenu, czyli 885 320. No i klikam przycisk Save. Funkcja AirSecurity TOTP została uruchomiona. Jak widzicie tutaj prawidłowo jest przełączony na ON. Teraz musimy uruchomić dla hotspota Secure Local Pass, bo tak jak widzicie w opisie tutaj jest to bypass autoryzacji dla naszego hotspota, żeby on się w tej chwili mógł połączyć naszym DMR ID do sieci DMR, czyli musimy tutaj przełączyć na ON i w polu Hotspot Security ustawiamy hasło, które wpisujemy w hotspocie. Pokażę w tej chwili, jak to wykonać dla hotspota w konfiguracji, a następnie pokażę Wam, jak to wygląda w radiotelefonie. Czyli tutaj wprowadziłem już hasło w Hotspot Security, klikam Save Password, hasło zostało zapisane. Następnie przechodzę do konfiguracji hotspota. Na przykładzie P-Star przechodzimy do konfiguracji, następnie do kategorii DMR Configuration i tutaj, jak widać, jest pole BM Hotspot Security i jest tutaj nawet informacja, opis, że jest to nasze customowe hasło ustawione w tej opcji SelfCare na stronie Brandmeister, czyli tutaj wprowadzamy hasło, które ustawiliśmy na stronie, zatwierdzamy zmianę. Jeżeli wszystko zrobiliśmy prawidłowo, no to będziemy mogli przez hotspota się połączyć z siecią DMR i tutaj wszystkie aktywności będziemy widzieć. Mój hotspot aktualnie jeszcze nie ma podłączonego modułu DMR, także tutaj nie zwracajcie uwagi, że to jest czerwone, ponieważ jeszcze ten hotspot jest w trakcie budowy. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda na przykładzie radiotelefonu. Ja używam mduv390 z wgranym oprogramowaniem OpenGD 77, czyli jestem ustawiony na przemiennik SR2 UVG. Wcisnę PTT i zobaczycie, jaki będzie komunikat zwrotny.
Access denied.
Tak jak słyszeliście, przyszedł do mnie private call z informacją, że dostęp jest zabroniony. Natomiast na przemienniku, jak zobaczycie, SR2UVG jest widoczna moja próba połączenia, nawet dwie, z informacją, że się nie udało, że dostęp został zabroniony i moje połączenie nie zostało przekazane do sieci. No i teraz pokażę Wam, jak sobie udrożnić ten dostęp, czyli bierzemy radiotelefon. W przypadku OpenGD 7.7 wciskamy kratkę, raz to są grupy rozmowne, drugie, czyli PC, jest to rozmowa prywatna, private call i musimy wprowadzić tak, prefiks 9. Następnie z aplikacji Google Authenticator w tym przypadku wprowadzamy sześciocyfrowy token, czyli 5, 8, 1, 3, 2, 5 i wciskamy zielony. To jest private call, który musimy wykonać z takim numerem dokładnie i teraz wciskamy na sekundę bądź dwie PTT.
No i zaraz usłyszycie komunikat.
Access code accepted.
No i tak jak słyszeliście, token został zaakceptowany. Mogę przejść ponownie na przykład na tą grupę. Wciskam PTT. I już nie mam żadnej informacji, że moje połączenie zostało odrzucone, więc zobaczmy, jak to wygląda na samym przemienniku. Jest widoczny mój private call, czyli 9 i token, który podałem. On odblokował dostęp do sieci DMR, następnie mogłem się połączyć już z grupą Trójmiasto oraz przemiennikiem i innymi grupami. Co jest istotne, w ten sposób podany kod przyznaje nam dostęp do sieci DMR na 30 minut. Po 30 minutach będziemy musieli ponownie podać token, który nam przyzna dostęp do sieci DMR. W samym panelu SelfCare Settings, tak jak widzicie, mamy jeszcze opcję TOTP Enable PTT, jest Enable Time w zakresie 15-60 minut, gdzie na przykład wybierzemy sobie 60 minut i możemy tutaj ustawić Master Server 2602, czyli Polska, i klikamy przycisk Enable PTT Now, co oznacza tyle, że dostęp naszego DMR ID do sieci DMR zostanie upoważniony przez 60 minut, czyli będziemy mogli przez 60 minut łączyć się naszym radiotelefonem do przemiennika w tym przypadku i po 60 minutach zostanie ten dostęp zablokowany. Natomiast jeżeli mamy uruchomioną opcję Secure Local Pass, wprowadzone hasło w hotspocie, to hotspot takiego ograniczenia nie ma. No ale tak jak pokazałem, możemy to zrobić przez stronę, czyli możemy sobie tutaj też odblokować nasz dostęp. Natomiast hotspotów to nie obowiązuje, czyli jeżeli używamy hotspota w domu, no to nie ma najmniejszego problemu, to jest cały czas ważne, nasz hotspot ma dostęp do sieci DMR i możemy rozmawiać. Natomiast jeżeli ktoś by chciał naszym DMR ID połączyć się przez jakiś przemiennik, no to dostanie już odmowę, bo nie będzie miał dostępu. I żeby połączyć się z tym naszym DMR ID gdzieś przez przemiennik, będzie musiał podać najpierw token, czyli zrobić private calla z prefiksem 9, wpisać token, wysłać do przemiennika, żeby nasz DMR ID miał przyznany dostęp do sieci DMR. No i to w zasadzie w tym odcinku wszystko. Także myślę, że to jest wszystko zrozumiałe, proste i jasne. Nie ma tu żadnych skomplikowanych rzeczy, jak widzicie. Także jest to fajnie, przejrzyście zrobione. Także każdy może to skonfigurować. Jeżeli macie jakieś pytania dodatkowe, bądź coś jest niejasne, no to możecie napisać w komentarzu, postaram się na to odpowiedzieć tak, jak tylko będę umiał. Także to w tym odcinku wszystko i do następnego. Cześć!